Na terenie Starego Miasta pozwoliliśmy restauratorom poszerzyć swoje ogródki o tak zwaną strefę chill out, to jest dodatkowe trzy metry, po to, żeby mogli spełnić wytyczne Głównego Inspektoratu Sanitarnego, który wymusza rozstawienie stolików co dwa metry, żeby liczba gości na ogródkach nie spadła w sposób drastyczny. Te dodatkowe metry są przez miasto udostępniane za darmo. Wystarczy wypełnić bardzo prosty wniosek. Już w tej chwili w samych okolicach rynku skorzystało z tego około blisko pięćdziesięciu restauratorów.
Pomysł jest doskonały, był to jedyny możliwy pomysł, żeby utrzymać ilość miejsc, ilość miejsc sprzedaży przed pandemią. Bez powiększenia no, mielibyśmy bardzo duże problemy, bardzo duże problemy, żeby no, przynajmniej zapełnić gastronomicznie trzydzieści procent miejsc, które mieliśmy.
Możliwość poszerzenia ogródków będzie obowiązywać do końca obostrzeń wprowadzonych przez Główny Inspektorat Sanitarny dotyczących koronawirusa. Te dodatkowe darmowe strefy chill-outu są jednym z elementów pakietu pomocowego dla przedsiębiorców, który wprowadziło miasto w czasie trwania pandemii.